Locked in my room, four black walls, tie the noose, no recall, no result, fuck withdrawal.
Hej, siemanko, z tej strony Bęk, no i dzisiaj sobie zagramy w Akinator. Wiele youtuberów to nagrywało i naprawdę jestem zaskoczony po tym, co oglądałem. I no właśnie nagram ten odcinek i sprawdzimy, czy to naprawdę ten Akinator to tak wszystko wie dokładnie. No więc wejdźmy sobie tu, co tu pisze, no, zagraj. No to zagraj. Dajemy. No i pisze nam wiek, no to 11 oczywiście lat. No i tak. Jak mu sobie postać jeszcze wybrać? Czekajcie. Co by sobie tu wybrać? Nie wiem, jakiś sławny youtuber? Dobra, dajmy na to, nie wiem, Rezi. Albo nie. No dobra, Stu chociażby, no. Oto Stu. Jest dziewczyną, nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak. Czy twoja postać jest obcokrajowcem? No w sumie, no. No tak, no. Twoja postać jest muzykiem? Nie. Twoja postać jest związana ze sportem? Nie. Jest aktor? Nie. Czy twoja postać ciągle żyje? Tak. Jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać jest związana z pingwinami? No i widzicie, już tu kurde rozumie ten Akinator, o co chodzi. Czy twoja postać jest kiedykolwiek zgoliła głowę? No i chyba nie. To jest styl, no polski pingwin, no i wychodzi na to, że Akinator, no to na razie wszystko wie, no. Ale teraz zrobimy sobie coś trudniejszego. Nie wiem, co można by było zrobić. To będzie, nie wiem, no piłkarz jakiś, no to Lewandowski. Jest youtuberem, nie. Twoja postać pochodzi z Polski, tak. Twoja postać zawarła kiedyś związek małżeński, tak. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać jest politykiem? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać jest związana ze sportem? Tak. Czy twoja postać gra na Euro 2016? Tak. Czy twoja postać gra w filmie związanym? Nie. Czy twoja postać jest kapitanem? No. A dajmy, nie wiem. Czy twoja postać gra w ataku? Tak. Czy twoja postać pochodzi z League of Legends? Nie. Czy twoja postać ma znaną córkę? To raczej nie. Czy twoja postać była kapitanem drużyny narodowej? Tak. Czy twoja postać jest związana z jakąś religią? No to no tak, no. Ma kolor blond? Nie. Czy twoja postać ma alergię na coś? Nie wiem.
I to jest Robert Lewandowski. No i widzicie, no już druga rzecz, którą zgadł Akinator. No nie wiem, no jeszcze jedną rzecz mu damy. Ostatnią szansę sobie damy jeszcze. Może teraz już coś bardzo trudnego już damy. Takie, nie, nie bardzo trudnego, coś trudniejszego. Coś trudniejszego to będzie. To będzie, no to będzie, to będzie, to będzie. To będzie, kurde, no. Co by tu dać? To będzie... To może jakąś rzecz damy. No to dobra, a tu mamy reklamę z Media Expert pralkę. No to będzie pralka, dobra. To zagraj jeszcze raz. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Żyje w twoim kraju? Nie. Naprawdę nie, nie. Nie, no nie, no nie, no cofnijmy. Jest youtuberem? Nie. Nie. Iwa, tak. Nie wiem. Nie. Nie. Czy twoja postać specjalizuje się w... Nie. Ma oboje oczu? Nie. Ma skórę? Nie. Czy twoja lubi jeść czekolady? Nie. Jest niewidzialna? Nie. Czy kiedykolwiek widział twoją postać? Tak. Pochodzi z mitologii, legend, religii? Nie. Żyje w dżungli? Nie. Posiada zdolność nadprzyrodzoną? Nie. Posiada broń? Nie. Czy lubisz twoją postać? No lubię pralkę, bo mi rzeczy bierze. Czy twoja postać uśmiecha się za każdym razem, gdy próbuje czegoś nowego? Nie. To jest coś, czego nie wiem, bo nie jest to prosta coś tam. No i Akinator już teraz nie zgadł, no. No i co? No i przechytrzyłem go, no. No taki głupi jest ten Akinator, że nawet pralki nie mogę zgadnąć. No. No i to jest cała prawda. No więc skończymy dzisiejszy odcinek na tym właśnie, oczywiście moją wygraną z Akinatorem.
Fuck being on some chill shit. We go 0 to 100, nigga, real quick. They be on that rap to pay the bill shit. And I don't feel that shit, not even a little bit.
No to
<laughs> Fuck all that Drake, you gotta chill shit.
co? No to koniec.
I be on my little mouse drill shit.
No i widzimy się w następnym odcinku.
Fuck all that rap to pay your bill shit.
No i pamiętajcie, że jeśli film się spodobał, to bądź tak miły i zostaw łapkę w górę.
Yeah, I'm on some rappers pay my bill shit. 0 to 100, nigga, real quick.
No i też możesz zasubskrybować mój kanał.
Whole squad on that real shit. 0 to 100, nigga, real quick.
No to widzimy się w ostatnim odcinku.